Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam w swojej pracowni, witam w swoim bałaganie. I dzisiaj opowiem o tym niedawno realizowanym przez siebie zamówieniu. Otóż wykonałem taką czarno-czerwoną zbroję Yoroi. No, nie było to łatwe zamówienie, prawda? Tutaj od razu powiem, że ja nie wykonuję wszystkich tych elementów sam, jakby tam w jakimś stopniu kustomizuję te zbroje, ulepszam je, czasem ingeruję w design i tak to wygląda. Jest to druga albo trzecia zbroja, jaką sprzedałem. Jedna z, no i zarazem druga zbroja, w którą tak tutaj mocno ingerowałem. W wielkim skrócie jest to zbroja taka, która inspirowana jest zbroją mistrza szermierki z ostatniego samuraja, przepraszam, niejakiego Ujiro. On ma tutaj tam w filmie takie koło wymalowane złote na zbroi i ona też jest troszeczkę w innych kolorach, ale rzecz jasna to jest po prostu inspiracja, ponieważ tamta zbroja też miała mempo, czyli tą maskę taką. Jak już wcześniej mówiłem, mempo jest zazwyczaj właśnie z zarostem, to ma tutaj przypominać takie demony japońskie. Tak samo te rogi. I tak praktyczna funkcja tych rogów jest taka, że faktycznie jak ktoś was tnie z góry i zahaczy o taki róg, to po prostu, no to jest róg bawoli, więc po prostu się go tam utnie albo ukruszy, ale część impaktu już zostaje zamortyzowana, prawda? Tak samo ten klejnot z przodu, to mendaty, poza różnymi tam symbolicznymi tutaj jakby znaczeniami, No to po prostu to jest rodzaj czegoś takiego jak strefa zgniotów w samochodzie, prawda? No i tak to wygląda. Jeśli chodzi o maskę, to nie tylko ona ma tutaj przestraszyć przeciwnika, ale oczywiście zasłonić twarz, ponieważ no, twarz jest mocno unerwiona i dość łatwo ją uszkodzić. Jeśli mamy maskę stalową na twarzy, no to już o wiele, o wiele trudniej jest to zrobić. No a też taki jegomość na polu bitwy, myślę, mógł z powodzeniem budzić postrach. Okay? To jest taka, to yoroi, czyli yoroi to jest w ogóle samurajska zbroja, prawda? No i tam jest yoroidori, macie kabuto, czyli pełen hełm, właśnie mentate, mempo, czyli maskę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj te ochraniacze na nogi, golenie. Co czyni ten pełen pancerz samurajski takim nietypowym? Otóż ze względu, że wszystko składa się z takich płytek tutaj metalowych, zespolonych z sobą sznurkami jedwabnymi albo no tutaj to jest bawełna z domieszką poliestru, jeszcze zalaminowana, żeby to wszystko było ładnie trwalsze. Czasem ten jedwab był również laminowany, ale laką. Podobnie zabezpieczane płyty pancerza były laką. Tutaj to jest po prostu wielowarstwowo kładziona czarna farba, taka antykorozyjna. Wszystko jest troszeczkę tutaj spatynowane, żeby wyglądało tak jak taka, wiecie, używana na polu bitwy zbroja. Te nity tutaj poszczególne, bo ta płyta pancerza jest jednolita, to nie jest szczepione tutaj w żaden sposób, więc to jest taki starszy typ zbroi troszeczkę, gdzie ta płyta przednia pancerza jest, cały ten napierśnik to jest jedna płyta, prawda? Tak samo plecy są z jednej płyty. W każdym razie im bliżej jakby współczesności, tym częściej się pojawia taka tendencja do robienia zbroi w całości z takich małych kawałków metalu, jak tutaj te naramienniki, te no, w przypadku europejskich zbroi byśmy powiedzieli bigwanty, czyli ochraniacze na uda i tak dalej, i tak dalej. A coraz rzadziej mamy do czynienia z takimi płytami pancerza, jak tutaj nagolenniki. Nagolenniki akurat zostają zazwyczaj jednolite tutaj, z jednego kawałka stali, ponieważ też uderzenie w goleń, pewnie jak się uderzyliście w taką niską szafkę niejednokrotnie w swoim życiu, to czuliście, jakie to jest przyjemne, no niezbyt. I tak dalej. No i dzięki tym połączeniom, tymi sznurkami, temu, że to przypomina trochę zbroję łuskową i tak dalej, i tak dalej, no to ta zbroja niezbyt krępuje ruchy. Ona waży 16 kilo, a jest to zbroja na jegomościa, który jest ode mnie wyższy. Ja teraz siedzę i mniej więcej to siedzenie, to krzesło, na którym siedzę, jest na tej samej wysokości, <clears throat> co ta skrzynia tutaj. No i swoją drogą skrzynia się nazywa Yoroi Bitsu i w nią się chowa tą zbroję, ale ona też jest elementem jakby stojaka na zbroję, elementem ekspozycyjnym i zawsze powinna być w zestawie ze zbroją. Jak nie widzieliście mojego poprzedniego filmu o tym, jak składa się taką zbroję, wkładają się na stojak i tak dalej, jak się montuje, no to obejrzyjcie sobie i zobaczycie, jaką funkcję pełni właśnie Yoroi Bitsu. Ok? Więc tak, no powiedzieliśmy sobie właśnie, że powoli jak tam pojawiła się broń palna i tak dalej, to te zbroje takie ciężkie z jednej płyty metalowej, tam gdzie z jednej płyty metalowej jest robiony właśnie napierśnik i plecy odchodzą do lamusa, lżejsze zbroje potem są używane, no potem zakaz jest używania broni palnej i z powrotem mamy przez chwilę takie pełne bardziej zbroje. W każdym razie taka segmentowa zbroja z kawałków małych tutaj metalu to jest w zasadzie ten typ, który jest dominujący w Japonii. Zobaczycie bardzo różne tutaj te hełmy, to jest zapewne też jakby zbroja takiego już zacnego i zamożnego samuraja, więc wiecie, no to jest taka zbroja na wypasie, bym powiedział.
No ale tutaj klient miał pewne wytyczne i mieliśmy się zbliżyć jak najbardziej do tego, co tam chciał. Miała być zbroja z takimi rogami w czerwono-czarnej kolorystyce, bo wszystko u niego w dojo jest w tej kolorystyce i ta zbroja też miała być w razie czego użytkowa, a na stałe, że będzie elementem tutaj wystroju wnętrz, prawda? I tak dalej. Ja w poprzednim filmie też pokazywałem Wam buty do zbroi. Ja je zaraz znajdę. I one są rzadkością. To są te buty. I one są w stylu Tsunuki Yoroi. Generalnie przypominają normalne takie przedzielone tutaj, podobnie do japonek, buty czy skarpety tabi. Z tą różnicą, że te konkretne buty tu mają trochę twardszą podeszwę, ozdobne hafty, tutaj wykończenia te mosiężne na bokach są wiązane oczywiście dodatkowo, żeby wszystko ściśle przylegało i te konkretne są pokryte końską sierścią, bo to akurat taki styl. Czasem to była skóra niedźwiedzia, no i różnie, a czasem były, jak ktoś jakby nie miał floty dany samuraj albo dopiero chciał się na wojnie dorobić, no to mogły być normalne słomiane sandały. Oczywiście one już w dużo mniejszym stopniu chroniły stopy przed nawierzchnią i przed ewentualnymi uderzeniami. W każdym razie metalowe tutaj buty się nie zdarzają w zbrojach raczej. Okay? Są takie specjalne platformy metalowe używane przez samurajów do yabusame, w które wkładało się te buty, żeby można było w pełnym galopie strzelać z długiego łuku i one są rzeczywiście ciężkie, takie metalowe i tak to wygląda i one rzeczywiście też chronią stopy i jak ktoś na polu bitwy był, no to też nieważne, czy on tam akurat specjalizował się w yabusame, czy ciął z tego konia, czy strzelał z łuku, to te platformy zazwyczaj tam były i to one od frontu i od boku trochę chroniły stopę samuraja konnego. Okay? W przypadku pieszych samurajów taka pełna zbroja, to wiadomo, rzadko jest rzecz spotykana. Dlaczego? Bo w całej historii oręża, na wszystkich szerokościach geograficznych, pierwszą formacją, która odeszła do lamusa razem z ulepszeniem łuków, wynalezieniem kusz czy użyciem broni palnej, jest ciężko zbrojna piechota. Nawet jak po prostu były już takie średnie łuki, ale ludzie zaczęli jeździć konno i strzelać z łuku, to już z tej piechoty i formacji tych piechurów ciężkozbrojnych robiono jeżyki i uciekano i dalej strzelano do nich i tak dalej, póki tych formacji nie wybito. Tak to wyglądało. Także jak zobaczycie pełnozbrojnych, takich ciężko zbrojną piechotę bijącą się, to w przypadku jakby oręża europejskiego, historii tutaj rycerstwa i tak dalej, no to rzeczywiście na turniejach rycerskich były rozgrywane też walki piechurów. Często to się po francusku bodajże właśnie nazywało mele, czyli młyn, i po angielsku jest mail unit i właśnie chodzi o to, to jest pierwszy oddział do walki wręcz, nie konny, nie kawaleria. I to pochodzi od tego. Więc w jakiejś tam formie zakuci w zbroję rycerze bili się częściej na turniejach i to był taki bardziej sport już w średniowieczu, wiadomo, oni byli sławni i tak dalej, niż na polu bitwy. Na polu bitwy ważna była mobilność i tak dalej i ciężko zbrojni zwykle rycerze byli na koniu. I Japonia nie jest żadnym tutaj wyjątkiem, tak wszędzie było, bo wszędzie ludzie mają dwie ręce, dwie nogi, wszędzie praktycznie używano łuków i mieczy i no cóż, nie ma tutaj większej różnicy. Dobrze, dzisiaj rozmawiamy co prawda o zbroi Yoroi, ale jeszcze sobie, bo tak, to jest dość nietypowa sprawa, jeśli ktoś kupował zbroję, to wie, że nie zawsze się trafia zbroja ze skrzynią, nie zawsze się trafiają buty do zbroi, to jest bardzo trudno dostać. Polecam się swoją drogą. I jeszcze jest taki specjalny bezrękawnik na zbroję. Ja dzisiaj to pokażę, ponieważ zakładano to na jeszcze na wierzch na zbroję czasem. I chodzono w tym. I on jest wzorowany trochę na haori, tylko na takiej kurtce, tylko nazywa się Jibori Horoidori i przynajmniej ten ma taką nazwę, ale jest znacznie obszerniejszy. Spójrzcie. Już nie będę ubierał zbroi w ten bezrękawnik, ale sam się w niego ubiorę. I teraz sobie zobaczycie. Ja i tak mam kurtkę na sobie, nie? No i spójrzcie. Hop. Jeszcze jest tutaj, guzik jest dopiero tu. Ok. Sobie siądę. Wygląda niby normalnie, ale tu jest mnóstwo miejsca. Ok. I to jest taki bezrękawnik, który szedł jeszcze na zbroję. Też rzadkość, też to było zawsze mocno haftowane, niebieskie, czerwone, w zależności jaka była zbroja. Pamiętajcie proszę też, że w przypadku zbroi nie istnieje coś takiego jak barwy danego klanu czy coś w tym stylu. Te rzeczy zostały wymyślone, żeby nam się lepiej samurajskie filmy oglądało, gdzie są starcia tam różnych armii. Nie było czegoś takiego. Pamiętacie te chorągwie, które mieli samurajowie za plecami? Tam w takich dla białych filmach to nigdy tam nie ma napisane po japońsku dokładnie, kto to jest, z jakiego oddziału i tak dalej, jak się nazywa. Tylko jest jeden jakiś tam znak, mon i tak dalej, i ta chorągiew musi być czerwona, jeśli to jest ten klan, zielona, jeśli to jest klan Shimazu. Nie, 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 za dużo Shoguna, Total War i tak dalej. To tak nie wyglądało. Tam był dość szczegółowy opis tego, kim ten osobnik jest, co to jest za oddział i tak dalej. I nigdy to tak nie wyglądało, że były jakieś tam specjalnie barwy. Były zawołania takie bitewne, żeby też swojego przez przypadek nie przeciąć i tak dalej, i tak dalej, albo nie ustrzelić z łuku. To było rozpoznanie wroga też było umiejętnością podczas bitwy. Ok? I całkiem nieźle to oddaje ten chaos w tej finałowej bitwie w ostatnim Samuraju. Oczywiście tam jest łatwo, bo jedna strona jest umundurowana, ale spójrzcie, jak różnie są ubrani ci samurajowie.
I to tak, żeby dało wam do myślenia. Okay? Mony oczywiście pojawiały się na zbrojach i można było po nich łatwo rozróżnić, kto jest <clears throat> z danego stronnictwa, że tak powiem, ale to właśnie na tych chorągwiach z tyłu był taki dokładny opis, z kim mamy do czynienia. Jeszcze ludzie używali tych bitewnych zawołań, żeby się nawoływać albo rozpoznawać, no bo też trochę trudno jest w takich maskach i nie wszyscy wszystkich znają. Jak jest bitwa na kilka tysięcy osób, to tak średnio z tym jest, ok? No i tyle. Słuchajcie, na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten film. Ja na razie, jeśli chodzi o zbroję, nie jestem jakimś turbo ekspertem, uczę się dopiero. Także komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie i ja doceniam naprawdę każde wsparcie w tym, żeby ten kanał się rozwijał. Do zobaczenia następnym razem.